Siemaneczko, z tej strony IKEITI i dzisiaj otworzymy sobie paczuszki. Więc lecimy. Mamy obecnie 4 miliony, dzisiaj będzie opening na 100 tysięcy, a resztę otworzymy sobie później. Złote paczki i otwieramy pierwszą paczuszkę. Jedziemy. Kręci się, kręci się, kręci się i co w paczuszce? Alex, no na początek może być. Wszystkie karty oczywiście do klubu, ale paczuszka się na pewno nie zwróciła. Paczuszka się nie zwróciła, czyli paczuszka jest strasznie słaba. Otworzymy sobie takie jeszcze dwie, no jeszcze jedną zobaczymy. Ma strasznie słabe karty, strasznie słabe karty. Ale dajemy je do klubu. Jeszcze sobie tak otworzymy za dwie. Także szybki opening, szybki, strasznie opening. A, Alba, Alba. I Sanchez, Alba. On jest lewo. Drugi jest Alba. Sprawdź licytację. Porównaj cenę. O, Alba, Alba się trafiła, ale mega paczka. O, to sobie go wystawimy na listę transferową. Fajnie, fajnie. Się nam paczuszka zwróciła. No. Powiem, że strasznie fajnie, fajnie, fajnie. Lecimy dalej. Tak, to lecimy jeszcze jedną kartą. Tu są te, no to wyrzucimy je wszystkie, bo to nam są niepotrzebne. Warte Quicksellu. I jedziemy ostatnią paczuszkę. Więc let's go. Co będzie w paczuszce? Co będzie w paczuszce? I Vela, och nie, co za słaba karta. Co za słaba karta, ja nie mogę. Strasznie słaba paczka. W ogóle to są paczki za 7,5 warte. A, jest jeszcze jedna, to sobie otworzymy ostatnią paczuszkę. Może się nam coś trafi fajnego i zobaczymy, co leci. Messi, daj nam coś dobrego, daj nam coś dobrego i fajnego. Dał nam Fernand. Serio, na serio ludzie, na serio. Jeszcze Rafinha.
No nic. Paczki nie trafiły nam się za fajne. Trafił nam się jedyny dobry Alaba. No, fajna paczuszka była z Alabą, a to był opening na 100 tysięcy. Żegna się z wami IKEITI. Do zobaczenia. Na razie. Bang.